Cześć moi kochani, przed chwileczką nagrałam dla Was filmik z tym makijażem, który mam na sobie. To jest makijaż dzienny, podkreślający, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak go wykonałam, jakich kosmetyków użyłam, to zapraszam Was serdecznie, link macie na dole pod filmikiem. A teraz przychodzę do Was z haulem. Nagrywam dla Was haul, dopóki mam jeszcze w miarę pogodę, dopóki jest słońce, bo chyba zaraz burza przyjdzie, jakoś tak strasznie ciemno się zrobiło na dworzu, więc szybciutko to ogarniam. I pokażę Wam rzeczy z Rossmanna kupione w przeciągu ostatnich paru miesięcy, bo chyba dawno w ogóle nie nagrywałam jakiegoś haulu takiego rossmannowskiego. I mam jeszcze paczkę do otwarcia, która jest, tak jak mówię, jeszcze nie otwierana. Ja wiem, co tam jest w środku, Wy nie wiecie i zaraz będziemy patrzyły, jak to wygląda wszystko. To jest paczka z Minty Shop. No dobra, więc zaczynam może od Rossmanna i pokażę Wam tutaj największe rzeczy, które mam. I się nie przestraszcie, dziewczyny. Zobaczcie, co ja sobie kupiłam. To są farby do włosów w kolorze rudym. Mam nadzieję, że widzicie. Szukałam właśnie takiej pięknej rudości w farbach i znalazłam z L'Oreala Preferencje. Bardzo lubię te farby ogólnie. Bardzo ta seria mi pasuje. I to jest kolor 74 Mango. Zobaczymy. Na razie jeszcze się nie mogę na to zdecydować. Przed jakimiś paroma dniami rozjaśniłam sobie tutaj odrosty, że w razie czego, gdybym chciała nałożyć te farby, żeby mi ładnie chwyciło całą długość włosów tak samo, tak? Żeby te włosy były jednolite przed nałożeniem tej farby. Więc no nie wiem, piszcie mi w komentarzach, albo dajcie kciuk w górę, albo kciuk w dół, jeżeli mam albo farbować włosy na rudo, albo nie farbować włosów na rudo. Sama się zastanawiam, nie mogę się jakoś przemóc, tak szczerze Wam powiem. Już kiedyś byłam ruda, zresztą Wam pokazywałam chyba na filmiku którymś. Czekajcie, dobra. Kolejną rzeczą jest szampon z Batiste. Pokazuję Wam go dlatego, ponieważ jest tak przepiękny zapach. Jeżeli jeszcze nie używałyście tego, ja kilka razy miałam szampon z Batiste tylko w zapachu tropikalnym. Miałam chyba jeden oryginalny, ten original. A ostatnio kupiłam sobie ten i to jest chyba najładniejszy zapach właśnie z tych wszystkich Batiste. Jest piękny, przepiękny, taki pudrowy, elegancki, kobiecy, zmysłowy, naprawdę piękny ma zapach ten szampon, a działa identycznie jak wszystkie inne, czyli po prostu najlepiej ze wszystkich szamponów suchych. Także bardzo Wam polecam tą serię właśnie, panterkową. Następną rzeczą może z pielęgnacji, wiecie, ja już Wam nie pokazuję moich, nie wiem, kupionych szamponów, odżywek, balsamów do ciała, jakichś, nie wiem, żeli pod prysznic i tak dalej, bo tego było mnóstwo przez ostatnie parę miesięcy. Nawet w projekcie Denko chyba nie wszystkie będą zawarte, więc pokazuję Wam tylko te najfajniejsze takie rzeczy.
No. Tu mam jeszcze olejek do włosów Argan Oil z firmy BioElixir. Ja już go kiedyś miałam. On mi się bardzo fajnie sprawdza i muszę Wam powiedzieć, że on przepięknie pachnie. Że ja Wam go pokażę tak. Już też był używany. Taka malutka buteleczka, ale naprawdę zapach jest przeboski. Uwielbiam go używać, naprawdę pięknie pachnie. Przepraszam Was za jakiegoś psa, ale gdzieś tam na podwórku szczeka. Następny w kolejce mam Top Coat z firmy Kiehl's. Nie polecam, jest to beznadzieja. Wydaje mi się, że paznokcie jeszcze dłużej schną właśnie po tym top coacie niż normalnie po zwykłym lakierze. Także nie polecam, jest beznadziejny. Kolejną rzeczą jest to bardzo fajny podkład z firmy Rimmel. Jest to Match Perfection, ja mam go w kolorze 102 Light Nude. Bardzo dobrze Wam znany podkład, naprawdę świetnie mi się sprawdza, bardzo ładnie wygląda na twarzy. Zrobię jego test na żywo koniecznie, bo jest naprawdę warty polecenia. Tak jak wiecie, ja już kupiłam sobie jakiś czas temu, tutaj nie mam przy sobie, też podkład z Rimmela, tylko ten czerwony, 25 godzin się trzymający. Natomiast tamten jest gorszy moim zdaniem, ten jest dużo lepszy. Kolejną rzeczą, bardzo taniutką, a naprawdę rewelacyjną, jest to trio do konturowania twarzy z Lovely. Nazywa się Sculpting Powder i to jest takie trio, które zawiera bronzer, rozświetlacz róż. Widać coś? Widać. I to jest puder do twarzy. Więc tak, jeżeli chodzi o rozświetlacz, to jest rozświetlacz, nie używam go, ponieważ on ma takie różowe tony, takie czerwonawe, dosyć ciemny jest, brązowo taki czerwony, nie pasuje mi, nieładnie wygląda u mnie na twarzy. Puder jest naprawdę bardzo fajny, fajnie matuje, ostatnio go w makijażu też używałam, na wizji w makijażu ogólnie w filmiku. Natomiast ten bronzer jest przewspaniały, ma piękny odcień, bardzo neutralny, jest praktycznie kompletnie matowy, troszeczkę taki satynowy, ale naprawdę jest świetny, bardzo ładnie wygląda na policzkach, dobrze konturuje twarz, więc właśnie z tego produktu jestem bardzo zadowolona. Tu nie ma żadnego numerku, możecie sobie zobaczyć w Rossmannie chyba. Tak, ja w Rossmannie go kupiłam. Za jakieś 20 zł czy coś takiego. Cen Wam nie mówię. Aha, jeżeli chodzi o ten szampon, to był przeceniony chyba na 12 zł z kawałkiem w Hebe. Natomiast inne kosmetyki, no to nie wiem, cena około 10 do 20 zł maksymalnie. Te farby były dosyć drogie, około 30 zł chyba za sztukę.
Kolejną rzeczą, co tutaj mam jeszcze, to jest też Lovely i to jest bardzo fajny eyeliner. W takim kolorze właśnie jak tutaj widzicie. Taki jaśniutki, niebieściutki, przepiękny na wakacje, wprost idealny. Do niebieskich oczu nie za bardzo, bo no niestety się trochę, znaczy nie podbijał po prostu niebieskiej tęczówki. Zlewa się trochę z kolorem oczu, ale mimo wszystko jest no, przepiękny ten kolor. Na pewno na wakacje będę nieraz po niego sięgać. Kolejną rzeczą są dwa tusze do rzęs i tak, jeżeli chodzi o te tusze, to jest kolejny produkt z firmy Lovely. On nazywa się White Cat Eyes. Wygląda to tak, może ja Wam tu jeszcze zrobię zbliżonko, z takimi łapkami kocimi, <laughs> jak widzicie. Szczoteczkę ma taką fajną maczugę. Wygląda tak, jest silikonowa, naprawdę świetny tusz, bardzo ładnie podkręca rzęsy, jestem z niego niesamowicie zadowolona, naprawdę bardzo dobrze działa. Też spróbuję Wam zrobić test na żywo jego, chociaż już jakiś czas go używam i odrobinę się chyba wykańcza już. Ale bardzo dobry tusz, naprawdę świetny, bardzo mi się fajnie sprawdził. Także tusz z Lovely. I jeszcze jeden tusz Wam pokażę, to jest tusz z Eveline, który się nazywa Volume Celebrates Mascara. I ten tusz już kiedyś miałam, poczekajcie, przyciemnię troszkę. Już ten tusz kiedyś miałam, robiłam jego nawet test na żywo i nie wiem, co się stało, czy oni zmienili formułę tego tuszu, czy no nie mam pojęcia, po prostu teraz kompletnie się na moich rzęsach nie sprawdza. Nie wiem, co się stało z tym tuszem. Wygląda tak samo, szczoteczka wygląda tak samo. Nie mam pojęcia, jestem strasznie zawiedziona, bo uwielbiałam to, jak on wygląda na moich rzęskach. Może jeszcze poczekam ze 2-3 tygodnie, może się troszeczkę zgęstnieje, będzie lepiej się nakładał. Natomiast teraz no, fatalnie wygląda po prostu na rzęsach. Jest moim zdaniem zbyt mokry, chyba tak, chyba o to chodzi. I dwa ostatnie kosmetyki kupione stacjonarnie są to dwa produkty z firmy KIKO. W ogóle KIKO jest dostępne w Warszawie, w Arkadii, jest salon właśnie tej firmy. Wygląda naprawdę bardzo fajnie, podobny jest do Maka. Jeżeli jeszcze tam nie byłyście, to serdecznie Was zapraszam, bo są fajne kosmetyki. Mają fajne cienie, pomadki, no. Więc pierwszym kosmetykiem jest to puder. W ogóle to jest puder w numerze 06, bardzo ciemny. Ja poszłam do KIKO specjalnie po to, żeby kupić sobie bronzer do twarzy, do konturowania. Natomiast bronzera żadnego fajnego nie widziałam. Wszystkie były takim bardzo ciepłym, czerwonym odcieniu, pomarańczowym.
Poczekajcie, bo chyba sąsiad tam podgląda mnie, także ciu. Muszę przyciszyć się troszeczkę. Więc jeżeli chodzi o ten bronzer, wygląda on tak, ma bardzo fajne, solidne opakowanie, lustereczko. I sam kosmetyk wygląda tak. Ja mam go dzisiaj nałożonego na policzki. Nie widzę tutaj żadnych drobinek. Wykończenie ma takie delikatnie satynowo-matowe, bardziej może w mat wpada nawet. Jest bardzo mocno napigmentowany. Ja go używam bardzo często z pędzelkami typu Duo Fiber, z takimi na przykład, żeby po prostu delikatnie nałożyć to na policzki, jeszcze rozpracować potem takim na przykład pędzelkiem. Więc jeżeli chodzi o produkt, bardzo go lubię, natomiast z tych dwóch częściej używam ten z Lovely, ponieważ kolor mi się dużo bardziej podoba, znaczy nie dużo, po prostu bardziej mi się podoba. Ten jest bardziej czerwony, ale też wygląda ok. Tak jak mówię, mam go dzisiaj na sobie, więc możecie sobie zobaczyć. I ostatnią rzeczą właśnie z Kiko jest to eyeliner, który również mam dzisiaj na sobie. Mam tutaj na dolnej powiece, na dolnym, no na dolnej powiece dokładnie, pod rzęsami. Jest to liner, który zawiera mnóstwo takich pięknych, opalizujących na różne kolory drobinek. To jest po prostu taki brokat jakby właśnie w formie eyelinera, glitter. I to nawet się nazywa glitter eyeliner. To jest taki kolor jakby rybie łuski. Nie wiem, czy tutaj w ogóle zobaczycie, ale jest przepiękny odcień. Poczekajcie. Przepiękny kolor. Pięknie się mieni na różne barwy, na niebiesko, na zielono, na złoto, no naprawdę na różne właśnie odcienie. Bardzo ładny kolor jest. Więc moi kochani, została mi tylko do otwarcia przesyłka z Minty Shop i strasznie długo nagrywam ten filmik, więc pomyślałam sobie, że przedzielę go na dwie części. W tym odcinku oglądałyście kosmetyki stacjonarne, które kupiłam w Rossmannie, w Hebe oraz w Kiko. Natomiast w następnym filmiku, dosłownie za 2 dni, będziecie mogły zobaczyć właśnie open boxy z Minty Shopu z tą paczuszką. Też kilka kosmetyków dosłownie tam jest w środku. Więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że nie pokazałam Wam teraz tej przesyłki, ale tak jak mówię, no komu by się chciało oglądać 30 minut filmiku, więc no, zobaczymy się za 2 dni. Pozdrawiam Was. Pa!